Witam w firmie TECH-PRIM. Pokażę zasadę działania zgrzewarki impulsowej nożnej model SF600C. Zgrzewarka jest wyposażona w rolki, które umożliwiają położenie folii z roli. Z przodu zgrzewarki znajduje się regulowana półka, którą w razie potrzeby można zdemontować. Zgrzewarkę włączamy do prądu. Na potencjometrze ustawiamy czas zgrzewania w zależności od grubości folii. Do folii typu rękaw wkładamy pakowany produkt. Naciskamy napęd nożny. W górnym ramieniu zgrzewarki znajduje się nóż, którym możemy odciąć nadmiar folii. Następnie obracamy woreczek. Również kładziemy na dolnej listwie. Naciskamy napęd nożny. W sprzedaży posiadamy również wszystkie części eksploatacyjne do zgrzewarek. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową www.tech-prim.pl.